Dzisiaj mamy w Starych Oborzyskach, gościmy zwycięzców finałów powiatowych, finały wojewódzkie, kategoria U dziesięć chłopcy i dziewczynki, trzydzieści pięć zespołów w kategorii U dziesięć chłopców, szesnaście zespołów w kategorii U dziesięć dziewczynki, które walczą o wyjazd na Stadion Narodowy. Mała miejscowość, która pokazuje, że działania lokalne można realizować na coraz większą skalę. To też pokazały rozgrywki piłkarskie kobiet. Trzecia Liga Kobiet tutaj w Starych Oborzyskach funkcjonuje coraz lepiej. Są aspiracje do drugiej Ligi Kobiet.
Stare Oborzyska mamy przepiękne obiekty, doczekaliśmy się przepięknych obiektów, ale są to, uważam, bardzo dobrze zainwestowane pieniądze przez gminę, ponieważ my tutaj dzisiaj mamy dziesięć drużyn, nie, przepraszam, jedenaście drużyn w Starych Oborzyskach w piłce męskiej i żeńskiej i mamy jeszcze swoje lokalizacje w Bonikowie i w Kokorzynie, także summa summarum mamy ponad trzysta dzieciaczków w klubie, więc dużo działań wykonujemy po to, żeby promować piłkę nożną dzieci, dziewczyn, chłopców i dlatego też zgodziliśmy się i sami też wystartowaliśmy do Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej o organizację tutaj finałów Tymbarka Wojewódzkiego.
Liczba zespołów, liczba powiatów w Wielkopolsce jest duża, bo trzydzieści pięć powiatów. Też staramy się, żeby te wszystkie zespoły przyjeżdżały na finały wojewódzkie, ale no takim e, naszym problemem logistycznym jest to, żeby wyznaczyć dwie płyty pełnowymiarowe, żebyśmy mogli logistycznie to pomieścić. Udało się e, w Starych Oborzyskach zorganizować na nowym obiekcie. Staramy się też, żeby wszyscy finaliści e, wojewódzcy mieli porównywalnie dobrą odległość, dobry dojazd. Mamy też zespoły, które oczywiście doceniam, że przyjeżdżają, bo mają do pokonania dwieście kilometrów, sto sześćdziesiąt kilometrów. One też się organizują. Staramy się jakoś w miarę możliwości im ułatwiać.
Fajne, że te dzieciaczki mają taki cel, że jest coś takiego, co mogą realizować i do czego zmierzają. Oczywiście, no nie wszyscy staną na tym narodowym, ale najważniejsze, że te marzenia mamy i, i za nimi dążymy.
E, Ja osobiście uważam, że to jest najlepszy szkolny turniej, który jest organizowany tutaj. Bardzo mi się to wszystko podoba, także myślę, że dodaje skrzydeł. E, Traktujemy jako dobrą zabawę, możliwość doświadczenia czegoś nowego, szanse oczywiście też.
Mamy finał wojewódzki Pucharu Tymbarka. Dzisiaj grają chłopcy i dziewczynki. Finał, który odbywa się przez trzy dni. Myślę, że wspaniała impreza dla, dla wszystkich tych zawodników i zawodniczek. Przygoda, przeżycie, a przede wszystkim rywalizacja sportowa po to, żeby pojechać do Warszawy i zagrać w finale. To pokazuje, że ta, ta młodzież, te dzieci chcą grać w piłkę, chcą rywalizować, chcą się bawić, a to jest podstawa, podstawa w ogóle w sportu masowość, tak? I wszystko jedno, czy mówimy o piłce, czy będziemy mówili o innych dyscyplinach, potrzebujemy tą masę na dole od najmłodszych lat, żeby ona była jak najszersza, jak największa, żebyśmy mogli, mieli z czego wybierać później do, do klubów, czy to nawet grających na, na poziomie amatorskim, ale też zawodowym, czy reprezentacji Polski. Od tego to się po prostu zaczyna.
Ogromnie się z tego cieszymy. To pierwszy nasz taki sukces, więc tym bardziej jestem mega, mega dumna. Mamy tylko i wyłącznie jedną dziewczynkę, która trenuje w klubie, a my tak na co dzień zrobiliśmy tylko dwa treningi w szkole po trzydzieści minut, no więc no, jest sukces ogromny, patrząc na to, że dziewczynki były zbierane po prostu z różnych klas. Dzisiaj świętujemy, tak, uściski?
Jedziemy do Warszawy! Jedziemy do Warszawy! Jedziemy do Warszawy!
Cieszę się, bo to jest, widać taką pasję i radość i ogromne też takie ciekawość tych dzieci, które jadą na te finały i jak bardzo chcą, i to, to jest to bardzo budujące.